Gmeł95, zemsty nadejdzie pora. Jego styl to potęga, jego gra to zmora. Każdy strzał jak piorun, każdy ruch to sztorm. Nie ma ucieczki, to jego brutalna forma.
Gmełek 6-0 statystycznie. Ja pierdolę.
Nice, thanks.
Brutalna forma. Strzał w jak cień przemykam. Przeciwnik myśli, mamy koniec, zaraz umyka.
Powiedz mu, że ruchasz mu starą czy coś. Daj mu motywację do wyjścia.
A, plus 230.
Mogę już?
Rób co chcesz.
A na chuj się krujesz od początku meczu, o chuj ci chodzi.
O, dobra.
Ej, Gmeł, co nagrywasz ten meczyk?
Możemy go kiknąć?
Ta.
Dobra, kiknijmy go.
A nagrywałeś tamto 2 na 2?
<laughs>
Ja też.
Dajcie, rasza, rasza, rasza.
To PMA co tak?
Ja fleszuję.
A i co, i wrzucisz na kanał?
Oczywiście.
Będziecie mieć spermę na twarzy, ale nie przejmujcie się tym.
A, nigdy się tym nie przejmowałem.
Proszę, proszę. Gdzie? Info, info.
Ivy?
On.
Main. A, ja paki nie mam.
Ja mam.
Gdzie las?
A to las.
No idzie. Przy odnodze był.
Hop.
Gdzie las?
Main.
<laughs>
Ja się czaję na kosę.
Bejtować ci?
Tak, wejtuj, wejtuj.
Możesz. Podchodzi. A! Odwrócił się. Ucieczkę zrobił.
<laughs> Jaki odwrót taktyczny.
Ja pierdolę, jaki bot ze mnie.
Git, wygrana runda. To się liczy.
A to się liczy.
Wyrzućcie mi flesze tutaj na tym murku, na wysokości tego murku.
Wyrzucić pomarańczowego?
Zapytaj go,
Można.
Ja ci dam.
wyrzucić cię? Nie no, bestia 9-5. Dobrze jedziesz.
Tu mniej więcej, w tym miejscu.
A.
<laughs> Ci rzucił tam, kurwa. Jerozolimę.
Myślisz, że cię nabiorą?
O kurwa.
Oła, kurwa. Do przeciwników strzelaj, nie do mnie.
Maina skrócił.
Dawaj go, flashuję go, leć.
Jest. No kurwa, obity do zera. Przy mainie. <clears throat>
Uch.
Nice.
Nice.
On naga nie żyje.
Gdzie jest ostatni?
Mówcie mu.
Idzie.
Kon, kon, kon.
Nie! <laughs>
Konie. <clears throat> 3 HP, no.
No.
Archaven zabił 4 wrogów.
O.
O kurwa, 15 fleszy, dobra. Idę po stówkę.
Chcesz kolejne?
No pewnie.
Lol. Każdy ma 0, <laughs> tylko ty 15, ale tu przeciwników.
Ale mnie laguje, o ja
To ładnie. Brat co chce podbija statystyki, żeby potem było.
No pewnie.
Ale mnie laguje, kurwa.
Żeby potem na Faceicie były te statystyki.
Na Faceicie nauczyłem się tej taktyki.
Od MDW.
Jeszcze jednego.
Elektryk idzie.
Masz jeszcze jednego.
I czerwona musi być. Elektryk czerwona.
Daj mu fleszę, seksio.
A wy tam wciąż stoicie razem? O chuj chodzi. Regi to rozumiem, bo fleszuje. Ale wodzu na respie cały czas?
Fleszę.
Uważaj, Night. Elektryk może być.
O, blisko lewa.
Left. O.
Elektryk. Wodzu. No ty debilu!
O kurna, to...
Ty nie wiesz, gdzie jest
Nice try.
Pupa!
elektryk?
Co to za pupa mnie zabiła?
24 flesze. Skurwysyny zaczęły się obracać.
<laughs>
Boże, ale ten seksio słabo gra. Bestia 9-5, musisz z nim 1v1 zagrać.
No spokojnie.
<laughs>
Nie niszcz mu psychiki.
Zależy któremu.
O kurwa, sorry.
Ja chciałem ci fleszę dać. Gdzie ty biegniesz?
A, macie pakę.
Oj, sorry.
Ja dostałem flaszę, dzięki. Odnoga, uwaga. Odnoga! Jedna odnoga.
Plecy mi idzie.
Elektryk obity jest.
Plecy jeszcze biegnie, main będzie.
Okej.
Kurwa, tego. Kona się obawia trochę. W mainie jest jeden.
Wziąłem to.
Do prawej był. Oho, ho, nice. <clears throat>
Wow!
Oho!
<laughs>
Może na CT kampi. Albo i nie.
Dziękuję.
Mam 4 flesze, to mogły być twoje flesze, ale spierdoliłeś.
No ta, bo już mi się nie chce. Bo jak się chuje odwracają, to nie ma zabawy.
Nie, nie, dasz radę, dawaj, dawaj, dawaj.
Nie? Wyobraź sobie, że ładujesz kamshota komuś na twarz i on w ostatnim momencie się odwraca. No kurwa.
<laughs>
No i chwytę.
Ciekawa, ciekawa historia, mówisz?
Dlatego nie lubię ludzi z tikami nerwowymi. Ludzie, tu nikogo nie ma.
Kurwa!
New box.
AWP od noga.
Do B!
Uważaj drabę. Uważaj drabę. Uważaj drabę.
Dawaj do B.
Zostałem ja i Saksio.
Aksio.
Raksio, kurwa.
Reksio.
No.
O! Uuu.
Jak on go nie zabił?
Jest tej.
Zamek.
<clears throat> Obity jest.
What the fuck?
To tylko CS.
What the fuck? The hell?
What the fuck?
What the hell?
A na Faceicie nie możesz tak kurwa przekminić.
Nice!
<laughs> Jeszcze tego, kurwa. <laughs> Jeszcze to jest.
Krzychowi dobrze idzie na fejsiciaku?
Gram nic nieznaczący mecz, neuron activation, kurwa. 200% mózgu. Chcesz wodzu AWP?
Możesz dać. Dzięki. Seksio, chcesz AWP?
Seksio.
<laughs>
O, dawaj.
Dawaj.
Ładuj żołnierzu.
Od B nie żyje, jeszcze jeden B, schody.
A, mam spermę na twarzy.
Oj tak. Oj, masz co?
I tym razem nie jest sztuczna.
On. Kon nadal. Ja mu na plecy.
Od noga może jeszcze być, mam wrażenie.
Jeden B. Ostatni B.
Dawaj, wejdź w to gmeł, nie bój się.
<clears throat> 30 HP.
Gmeł!
O, system mam.
A biało?
Wejdź gmełowi w paliora, no. Nie bądź taki.
<laughs>
Dawaj, dawaj, ma WP, ale ma WP sejwuje, dojedźcie go.
Dawaj, dawaj.
Nice.
Już myślałem, że ja wejdę w ogień.
Ale zadymka.
Jego. <clears throat> Nice.
Super drużyna.
To jest team.
Gdzie to jesteś?
Bełkę na AWP?
Nie, dziękuję.
A ty wodzu?
Nie, dziękuję, nie idzie mi za WP.
S.
Asysta!
O nie, on zaczął grać z tym, serio.
A, elektryk.
Ej, kurna, odnoga no!
Elektryk. O, ty tatusiu.
Ja pierdolę.
Pal się gmel tutaj, spal go.
Spokojnie, Gmeł, oddychaj, oddychaj.
Koniec jest, był. Kurwa, za czerwoną?
Draba, draba.
A to jest seksiok. Seksio.
<laughs> Seksiok. Nie no, Gmeł, co ty od...
Dobrze było.
Myślałem, że nie wróci.
Nie no, dobrze było, dobrze, ale no... Zabrakło trochę.
No to jest... Na elektryku widziałeś go.
Wejdź sobie na heaven.
Na drabiny, no.
<laughs>
Na czas, na czas.
Wejdź na heaven!
Jo.
Nice. No nie, no.
Nie no, największy polski klaczer.
Jak ty żeś to ugrał, nice.
Ci go jeszcze motywują, pewnie myślał tak, ale to zagrałem, chłopaki mówią, że dobrze.
O.
Ej, Saksio, rzucisz kalaszka?
Chyba zostałeś zmutowany A nie.
Dzięki, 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 ziomeczku.
A gdzie AWP zostawia?
AWP.
AWP ci zostało.
A WP mi dałeś? Naprawdę, Seksio?
<laughs>
No dobra, dzięki wielkie. Co powiedział Seksio?
Może jesteś upośledzony i zasługujesz na więcej od życia.
Uwaga, noga. Kurwa! Dojechał od nogę. Wziął AK.
Nie no, CZ jest tak rozjebana.
Jedna od noga.
Nie ma tej odnogi.
Bo to się cofnął.
Co jest? To jest legalne? Odnoga był, uważaj, Saxon.
Czy nigdzie ich nie ma? Ale chuj, nie.
Ach, kurwa, amunicja mi się zakończyła.
Spał.
Jebać mnie. CT1 wodzu.
No i widzisz, jak ja strzelam, człowieku.
Nic się nie stało.
Yeah.
Aha, 28.
PD.
Nie no, ja nic nie muszę robić.
<laughs>
Daj mi to Zeusa.
Blisko jest.
Bez keca. Nie żyje.
Od noga.
Faktycznie był. Od noga był kiedyś, koniec.
Kurwa, jest na B1, 1B. Na pociągu był.
A ja mam pakę, kurwa, sorry.
Dawaj, plantuj sobie spokojnie.
No nie. Ale psujesz zabawę.
No to zabij z lasta sobie, no.
Gdzie jest laścik?
No nodze gdzieś był.
Nie wiem, ale postaram się go znaleźć.
Na C tego nie było.
No. No i mało.
No i kurwa.
Już na was celował akurat.
<laughs> Celował do ciebie, Broken, już się nie dało, trzeba było go zabić.
Nie, to Heavena akurat.
Już byłem martwy, nie?
<laughs>
<laughs> On za ściany do ciebie już zmierzył. No nie wiem, coś to nie miało sensu.
O kurwa, nie wyszło.
No to rzuciłeś flesza, kurwa. Magicala.
A! Kurwa.
KW paka.
Bez skrócił, chłopaki.
AWP MTW. <clears throat>
Nie no, jakaś pupa.
Paka smoku.
MTV jest jeden.
HWDP.
Konektor.
Tutaj był AWP.
Weź plantować, Saksio, nikogo tu nie ma.
Elixir Collector jak w Clash Royale.
<laughs> Elixir. Elixir Collector.
Postaw mu Gianta.
Dobry Mołotow.
Mordo.
Elektryk.
On ma 0.
Nice.
Kutas mnie przestraszył mnie, jak ja pierdolę.
Tak.
Side.
Side jest, kurwa.
Nice.
Kurwa, myślałem, że drive-by'a mu zrobię.
Jesteś głównym Archaven. Archaven. Archaven.
Ile masz godzin, Saksio?
Ty się złap lepiej Saksiona, kurwa, bo za chwilę do przeciwników się spierdolisz, bo tak spadasz w tej tabeli w paru
Tutaj na tym koncie mało.
Co mówisz, co mówisz?
momentach.
Na tym koncie mało.
Nie, nie, ogólnie tak wiesz, wszystkich godzin.
A chuj wie.
<laughs> A
<laughs>
Jak chuj wie, to zapytaj niebieskiego, czy może będzie wiedział.
chuj wie. <laughs>
Ja pierdolę, a potem się zastanawiałem, jak to jest, że cię rodzice
No.
Wow.
oddali.
I mnie wyjebał.
Wow. Przerażające.
Ej, no nie! No, <laughs> ty jesteś takim głąbem, kurwa.
Nie no, kurwa, radar zobaczyłem.
Żapi di.
O kurwa, nie mogę. O kurwa.
Dobrze ci tak. A ten niebieski śmieciem, tak się uważaj na niego.
Powiedział ciszy, kurwa.
Cicho powiedział?
Tak.
Tak ci zrobił.
<laughs>
Chyba chcę, żeby <laughs> Kurwa, nie mogę.
No ta głąbka puściany, nie wierzę w niego, nie.
Spokojnie.
Dobra, cicho tam, słyszałeś, kurwa, tego niebieskiego i pomarańczowego.
Czemu mnie uciszasz, seksio?
Wszyscy cicho. Nie, on troluje ten mecz, troluje. Wyzywacie mnie, w piździe to mam.
Schody od B był. Elektryk. Tutaj.
Jest odnoga.
Kurwa, UP.
Najlepsze info. Tutaj?
Uff, ostatnie B, raz B. <laughs> No, zaluzam na daleko swoje boi. <laughs> To nie są moje moce.
Deus tak zwany. On już w ciebie celował, Broken, musiałem go zabić.
Wiem, bejtowałem go na ciebie.
<laughs> Dogadani.
Dobra, kto gdzie idzie?
Wszyscy idziemy na A.
Tak.
To jest mega mocna taktyka. Serio. On nam pisze, żebyśmy poszli na swój rating.
Czyli?
Odnoga.
O kurde.
Przed B był jeden.
Odnoga. Jeden odnoga obity.
To nie ten obity!
No.
Dawaj, seksio, dawaj, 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 dawaj.
O kurwa.
Main.
O kurwa!
Jestem głuchy jakiś?
Ale zespół downa. <laughs>
Ja pierdzielę!
Kurwa! Przecież ja na głośno tupałem, czemu on podchodzi powoli?
Super.
<laughs> Co za debil!
Super.
Baba nie mieli słuchawek, nasz i tamten.
Super.
Ja podchodzę kurwa na głośno, myślę, że on piknie szybko, a on kurwa z shiftem podchodzi do zakryta, o chuj chodzi.
Super, super Adhaven. Nieźle.
Nie słyszę tam z dołu tabeli, kurwa.
Super, super zagrałeś.
Mówisz, że na Faceicie też tak gra?
Mega dobre. Na Faceicie?
No.
Na Faceicie gra lepiej ode mnie. To akurat potwierdzone. Kurwa, nie trafiłem smokiem.
<laughs>
Mine.
B, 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 B. I to B idą.
Więc main nie podejdzie mocno.
I trzech B, B.
Wbiegli już. Na heavenie.
Dwóch heaven i... O. Dwóch heaven, dwóch heaven. Jeszcze jeden heaven albo side. Taka side. Zajebiście.
O kurwa.
Dobra, patrzę na naszego. Dobra, wszyscy na B jesteście.
Chuj.
B na górze.
Jest B.
Blisko schodów.
Ajajaj.
Nic nie dostał. Nice.
6 w 1.
<laughs>
Wiedziałem, że ten cfer zabije.
Let's go.
4 headshoty w tej rundzie. Pojebane.
<laughs>
A tylko 3 fragi na przeciwnikach. Niesamowity jest ten zawodnik.
Uuu. Cel? Na ten mecz wyprzedzić brokera w oślepionych przeciwnikach. Zobaczymy, się uda.
It.
Uwaga na B coś znowu. Dużo B, dużo B idzie znowu.
No jak dwóch przed A stoi z paką.
Dawaj, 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 dawaj.
Ała. Dobrze, wodzu.
Nice.
<laughs>
To jest maszyna, ona się nie zatrzymuje.
O to chodziło.
Człowieku.
A przeciwnicy w ogóle coś pisali w tym meczu?
Dwa
No, żebyśmy
No oczywiście.
razy tylko.
wypierdalali na swój rating.
No.
A jaki to jest nasz rating niby?
<laughs> Gówno 2. Moja ulubiona klasa. A Seksio jak pewnie to Seksio taki zadowolony siedzi. Kurwa, ale mnie korują chłopaki.
Ej! Wracaj na swój rating, śmieci.
O, ci wykor. Na blisko jest jeden. Nie no, Digla wyjmowałem.
Nie no kurwa, tutaj jednak. Jeden na B poszedł.
Ja skontrolowałem tej bestii.
Clutch or kick, man. Clutch or kick.
A Seksio teraz. Kurde, nie wykarują mnie.
O nie, o nie!
O kurwa.
Nice try.
Dobra, to cheater. Report go.
Ale on zieje, kurwa, takie łebki daje, że tutaj.
<laughs> Hej, dojeżdżamy wszyscy maina?
No dobra.
Pewnie. Jasne. O tak.
Zróbmy im tam wjazd na starą. Bo on teraz tak, będzie ten przeciwnik, ale kurwa mu by rozdałem, prosto będzie.
O.
Aha, wodze to pała.
Ale dymańsko.
Ale rzucili. Z paką spierdalał.
Boost, boost, boost. Jest.
Daj mi kałacha, Seksio, tu masz mało już.
On się nie zatrzymuje. A małego to ty masz fiuta.
Gdzie ty jesteś?
Za tobą.
Za tobą.
<laughs> Biegnie dalej.
Na górze na tych boksach masz emkę.
A tu paka jest w ogóle.
No.
No tak.
Ty już wyjebał tego kałacha.
Przeładowałem ci, trzymaj. Trzymaj, Seksio. Jaki ty...
Kurwa, jest. Za pomarańczowym zaraz.
No zobaczył.
Ty co on kurwa patrzył?
<laughs> Nie wiem.
Mamy, kurwa, pakę mamy. Zaraz zobaczymy.
Ale przecież mówiliście przecież.
Ale pik.
Nice.
Ferrari pik, kurwa. Tak szybko piknąłeś, że on nie wiedział, gdzie jesteś.
<laughs> Ferrari z silnikiem od Fiata.
Kurwa, Amadi Ferrari pik. Normalnie, on nie wiedział, co się
Rekord w szkole w
Amadi,
dzieje.
bieganiu.
Amadi. Ferrari, Ferrari.
Rzucił flesza i piknął 3 sekundy po nim, kurwa, nikt by się tego nie spodziewał.
Jaką białą miał tego flesza.
Dzięki za tego kałacha. Faksio. Będziemy więcej grać.
Jak kurwa nie ginie, z zero ma przy B.
On jest chyba jakiś nieśmiertelny.
Nie ma za chopper, leć, <laughs> puszuj.
Kurwa, dojechał. Za
Jeszcze B jest.
Mam pakę.
Pakę macie.
Ajajaj.
Uuu.
Uuu.
Ajajaj.
Jest main. <clears throat> Wodz go widział.
A!
I elektryk podchodzi.
Buźka, dawaj.
Od B. Od B. Od B.
Dwóch czy jeden?
One.
Uuu, ajajaj.
Nie! Nie!
<laughs> Przy mainie był.
Nie gadaj, że on cię porobi. Jest przy mainie cały czas?
A był.
Tak.
Trochę po lewej wcześniej. O! <laughs> Losowy strzał, kurwa.
Gramy dalej, Seksio?
<laughs> No ja nie mogę, co to było niebieski?
Dobry mecz.
Co mówisz?
Niebieski fajnie wszedł teraz.
Nie no, bo ja trenowałem to, wiesz?
Panie, ale wszedłeś, Krzychu, super.
To jest dobre ćwiczenie.
Podobało się Seksiowi.
Super wchodzisz.
Spodobało się Seksiowi, jak szedł.
Full auto wbieg jest dobry to był.